Cześć, ja mam na imię Przemek, jestem doradcą klienta firmy Sob-Drew, a dzisiaj jesteśmy w Szczejkowicach, gdzie chcieliśmy Wam pokazać, że nawet w ciasnym pomieszczeniu można zmieścić wygodne schody. Zapraszam. Mamy tutaj pomieszczenie o szerokości sto czterdzieści centymetrów i długości dwieście osiemdziesiąt. Głównym celem klientów było zmieszczenie tutaj wygodnych schodów, dlatego że na górze będą też przebywać dzieci. Równoważnym elementem dla klientów, poza tym bezpieczeństwem, był również design schodów. Cały dom jest utrzymany w konwencji lekkiego stylu loftowego i schody również do tego stylu nawiązują. Pomimo tego, że rozmiary pomieszczenia, w którym znajdują się schody, są niewielkie, jedynym kompromisem tak naprawdę jest szerokość biegu. Kiedy projektujemy schody samonośne, ostatni stopień faktycznych schodów zawsze jest jeszcze przed podłogą u góry. Nie wchodzimy stopniami już w podłogę na górze. W takim przypadku zawsze stosujemy naszą deskę na panel. Tutaj akurat mamy panele na podłodze pływające, dlatego są one schowane pod deską, żeby nie stosować żadnych dodatkowych elementów wykończeniowych. Gdyby była to podłoga wykonana z płytki bądź z paneli, które są klejone do podłoża, będzie to zlicowane ze sobą. W założeniu miał być to styl lekko industrialny, dlatego jak za bezpieczeństwo odpowiada nam tutaj balustrada metalowa wykonana z profili spawanych. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób jest zamontowana do schodów, jak i do deski na panel. Jest to montaż tak zwany niewidoczny, bez żadnych rozet. Zwieńczeniem metalu jest pochwyt drewniany w tym samym kolorze co schody, który nadaje ciepła całej konstrukcji i sprawia, że spina nam się to estetycznie z kolorem zarówno, który jest na dole, jak i na górze. Konstrukcja schodów, jaką zastosowaliśmy, to są klasyczne schody policzkowe, gdzie jeden policzek mamy policzek pełny, który oddziela nam stopnie od ściany, robiąc taką naturalną osłonę przy myciu. Po prostu mokrym mopem nie jeździmy sobie po, po ścianie, nie brudzimy tego. Z drugiej strony, aby nadać lekkości schodom i powiększyć je optycznie, zastosowaliśmy policzek zębaty. Ten rodzaj konstrukcji pozwala nam stworzyć imitację schodów przelotowych i wyciągnąć stopnie poza, poza policzek. W konstrukcji policzka zastosowano tutaj oświetlenie L E D. W naszej firmie można zamówić tak zwane przygotowanie pod oświetlenie L E D, czyli otrzymują Państwo gotowe frezy pod oświetlenie oraz całą instalację elektryczną wykonujemy w policzku. A dlaczego te schody pomimo niewielkiego rozmiaru pomieszczenia są tak wygodne? Cała magia dzieje się tutaj. Jest to kwestia zaprojektowania tych stopni zabiegowych Nasz projektant Mariusz zawsze przykłada bardzo ogromną wagę do tego i jak widać, wychodzi mu to. Jest z nami pan Marek, właściciel schodów. Panie Marku, chcieliśmy zapytać, jak się użytkuje te schody?
Dzień dobry.
Czy są Państwo faktycznie zadowoleni? Czy spełniły one Państwa oczekiwania pod względem tego bezpieczeństwa i komfortu?
Powiem szczerze, że jesteśmy bardzo zadowoleni ze schodów i z czystym sercem możemy polecić właśnie firmę Sob-Drew. No, według mnie schody zostały bardzo ładnie wykonane, super się chodzi. No, cóż więcej mogę dodać.
Jak wspominałem, mamy tutaj konstrukcję klasyczną, policzkową. Mamy stopnie ażurowe, czyli bez podstopni. Powoduje to, że pomimo niewielkich rozmiarów pomieszczenia światło przenika przez konstrukcję schodów, doświetlając całe, całe pomieszczenie. Kolory, które widzicie w tej realizacji, to satynowa czerń oraz naturalny dąb. Stopnie nie są niczym barwione, są pokryte jedynie lakierem poliuretanowym. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób łączone są lamele w stopniu. Mamy tutaj drewno klejone, wyeliminowana jest cała biel oraz sęki, nie ma też błyszczu. Udaje nam się to dzięki temu, że znamy drewno od jego ścięcia do montażu, czyli przy, zaczynamy obróbkę od drewna, od drzewa okrągłego, później sami to suszymy, sami kleimy i sami to też montujemy na sam koniec. A jeżeli zastanawiasz się, ile takie schody mogą kosztować, to w tym wypadku przy tej konfiguracji to koszt około trzydziestu tysięcy złotych. Na wszystkie nasze produkty, czyli schody i drzwi wewnętrzne, e, oferujemy Państwu pięcioletnią gwarancję. Obejmuje ona również takie elementy jak skrzypienie schodów. Czyli gwarantujemy Państwu, że mimo tego, że są to schody drewniane, one nie będą skrzypieć. A jeżeli Ty chciałbyś, żebyśmy zaprojektowali schody do Twojego wnętrza, w opisie do tego filmu znajdziesz link do formularza kontaktowego. Zapraszamy.